Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Tobociak i witam was w kolejnym odcinku ogrywania randomowej mapeczki Nekropolium. Wracamy do naszej wspaniałej seryjki, standardowo o godzinie siedemnastej dnia następnego. Tak jak możecie pamiętać, to jest miejsce, w którym skończyliśmy w ostatnim odcinku. I jeśli chodzi o ostatni odcinek, mm, mapa nie prezentuje się najprościej, nazwijmy to w ten sposób. Co mam przez to na myśli? Mapa jest dosyć toporna, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków, jeśli chodzi o rozwijanie armii. Natomiast tak, mamy siódmy dzień, puszczamy sobie turkę, jeszcze wiadomo, żadnych, em, żadnych konfrontacji z botem mieć nie będziemy. Mm, natomiast tak, jeśli chodzi ogólnie o aspekty samej gry, wydaje mi się, że jak najbardziej fajnie było widać, jak działa nekromancja, jak się sprawuje na takiej mapce. Wydaje mi się, że jak najbardziej to będzie bardzo widoczne. Tutaj są przejścia zablokowane, więc Morton może wracać. Morton dalej może poszukiwać ktośa. I tak, mamy tutaj troszeczkę więcej wizji. Wydaje mi się, że tutaj możemy już kogoś spotkać, tutaj również. Spojrzałbym jeszcze raz na przeciwników, czyli tak, z naszych przeciwników. Czy ktoś tutaj może być? Tutaj może być Cove. Chyba też o tym wspominałem w ostatnim odcinku, że tutaj ten brązowy może się pojawić i wydaje mi się, że to jest jedyna możliwość. Co prawda nawet po naszych odcinkach z Nakirem, tak jak mogliście zauważyć, nawet na łąkach czy na tych magicznych wyżynach mm, znajdowało się, znajdował się loch, więc wszystko tak na dobrą sprawę może być możliwe. Um, dwieście pięćdziesiąt wystarczyć powinno, tak jak najbardziej. Ok, zrobimy to w ten sposób. Um, o tak, jak najbardziej. I jeszcze tak, to co by się przydało zrobić? Przydałoby się na pewno wykupić następnego bohatera. Dostaliśmy teraz tym razem Xi. To jest bardzo fajna informacja. Xi dojedzie, powinno dojechać praktycznie do Giselle. Z uwagi na to, wydaje mi się, że możemy naszą pyrę wykorzystać do tego, żeby zebrać środki znajdujące się tu. <clears throat> Jak najbardziej. Niestety to troszeczkę jeszcze skróci, jeszcze bardziej skróci troszeczkę nasz ruch. Natomiast wydaje mi się, że to nie jest najmniejszy problem. Wykupimy lisze, możemy ulepszyć w zasadzie koście, szkielety na kościeje. I to będzie w tej turze najbardziej miało największe znaczenie. I jeśli chodzi o tą bohaterkę, to Xi może zostać właściwie z ożywieńcami. Na dobrą sprawę ja ich nie potrzebuję w mojej armii, one są tylko spowolnieniem, nie będą się nadawać do niczego. I tak, i wydaje mi się, że oczywiście Giselle może jechać, dostarczać armię. Mamy tutaj jeszcze duel szkieleta, bardzo fajnie. Będziemy mogli powiększyć nasze, naszą armię <clears throat> co tydzień. Natomiast tak, jeśli chodzi teraz o następny ruch, wydaje mi się, że nasz Moandor może z całą pewnością odblokować tutaj tą kopalnię klejnotów. Um, możemy zrobić w ten sposób, możemy zrobić w ten sposób.
Um, oczywiście będziemy fokusować tego, nazwijmy, najważniejszego z panów pikinierów, czytaj halabardnika. Um, I tak, jeśli chodzi o kościoła, wydaje mi się, że na pierwszą, na pierwszą turę możemy pojechać tutaj ze zdjętą kontrą. <clears throat> W następnej turze możemy pojechać tu, teraz możemy przyspieszyć kościeja, żeby zmeczował e, szybkość, e, żeby zmeczował szybkość halabardnika. I jak najbardziej może w tego halabardnika wejść. Oczywiście pikinierzy powinni fokusować te mniejsze szkielety, ale niestety fokusują e, te większe staki. Nie szkodzi. Wydaje mi się, że to i też tak jest po walce. Tak, jak najbardziej. Mniejsze straty, bardzo fajnie. Mm, inteligencja nie jest taka głupia, zupełnie szczerze. Natomiast wydaje mi się, że chciałbym na początku um, dokończyć skille, które już posiadam. Możemy się jak najbardziej tutaj odciążyć na liszu, z uwagi na to, że Moandor jest w nich specjalistą. E, I z tej samej przyczyny będzie miał więcej e, punktów szybkości. Niestety tutaj pokazuje się fioletowy, bez jakiejś konkretnej armii. Natomiast wiemy, że tutaj jest, tutaj jest najprawdopodobniej biom fioletowego i zaraz się tam do niego wybierzemy. Jeśli chodzi tutaj o pozostałą armię. Wydaje mi się, że tak, musimy chwilę poczekać. W tej turze jeszcze Pyrę dozbiera troszeczkę, tutaj już nie ma przejścia, ok. I jeśli chodzi o dalszy ciąg ruchu, wydaje mi się, że przydałby się następny bohater. Tylko nie wiem, czy z targowiska się teraz jeszcze opłaca, tak na dobrą sprawę, korzystanie. Co przez to mam na myśli, czy po prostu opłaca się opłaca się um, wymiana tych surowców przez targowisko. Wydaje mi się, że niestety nie. Jeśli chodzi o Chaina, on będzie troszeczkę taki upośledzony, taki koślawy, taki bardzo katorżniczy, powiedziałbym. Natomiast wydaje mi się, że jest to delikatny mus z uwagi na to, jak wyglądają nasze środki. Nie miałem, nie mogłem sobie pozwolić na następnego bohatera, więc po prostu ten chain będzie wyglądał w ten sposób. W następnej turze oczywiście już będziemy mogli sobie pozwolić na lepszy, kiedy Miriam będzie miała więcej punktów ruchu. Jeśli chodzi o Moandora, to oczywiście zabiera on armię. Um, I wydaje mi się, że możemy się wrócić z tego miejsca. Natomiast to jest ciekawe miejsce, o tutaj, z uwagi na to. Wydaje mi się, że może być tutaj zamek. <clears throat> um, natomiast wydaje mi się, że z tą walką z gryfami warto by było poczekać, ale mówi się trudno, tak zwane.
Te gryfy są niestety bardzo szybkie i z uwagi na to yy, nie będą to jakieś duże problemy, natomiast będą na pewno problemy w ten sposób. Tak, możemy oczywiście strzelać po dwa gryfy, jak najbardziej. Tu możemy zwejtować, tu możemy zwejtować, tu możemy zdjąć kontrę jak najbardziej. Ten gryf oczywiście wleci w tego szkieleta, więc tak, możemy stanąć tu kościejem. <clears throat> Wampirem też przydałoby się tam podlecieć, żeby zablokować y, naszego lisza, żeby mógł dalej w, w dalszym ciągu strzelać bez żadnych zahamowań. Tak, niestety się wymienią miejscem te dwa przyjemniaczki. I tak, wydaje mi się, że uderzymy tu. Jeśli chodzi o lisza, to liszem przesuniemy się tu i teraz właśnie dzięki temu zyskujemy możliwość strzelania we wszystkich trzech. Bardzo fajnie. Jak najbardziej mi się to podoba. Niestety liszowi zostało już tylko... Ee, zostało niewiele H P, ale nie będzie to jakiś straszny problem. Troszeczkę szkieletów nie szkodzi, jak najbardziej. Mm, I tak Moandor może jechać w dalszym ciągu do przodu. Um, wydaje mi się, że w tej turze pozwoliłbym sobie na zbudowanie jeszcze tego amplifiera, amplifiera, czyli tego poszerzacza nekromancji. Z uwagi na to, że potrzebujemy jak najwięcej tych szkieletów zyskiwać. I tak, jeśli chodzi o naszych bohaterów, to tak. Wydaje mi się, że Miriam może śmiało na razie jeszcze podjechać do zamku, um, odłożyć ożywieńce, zabrać więcej armii. <clears throat> Jeśli chodzi o Pyrę, to Pyrę może po prostu tutaj poczekać. Będzie wiozła armię w tamtym kierunku, czyli jeszcze dwie kratki w dół, to nie szkodzi. I teraz Miriam będzie mogła dowieźć do Pyrę. Możemy zabrać więcej liszy. Możemy wykupić te dodatkowe cztery wampiry, zamienić te cztery ożywieńce na kościeje. Jak, znaczy na szkielety, jak najbardziej. I tak jak mówię, Miriam może wieść śmiało armię do Pyre, Pyre do Xi. Xi może zabrać armię od Pyre i zawieźć się do Giselle. Superowo. Tak, jak najbardziej. Teraz Giselle może po drodze zajechać tu. Um, może wziąć leadershipa jak najbardziej. Możemy oddać tą armię. Giselle teraz może pozbierać środki, które leżą tutaj po bokach. Z uwagi na to, że nie będziemy potrzebowali następnych chainów w najbliższej przyszłości. I oczywiście Isra oddaje jednostki do Moandora. Może oddać też zjawy jak najbardziej. My możemy oddać szkielety, Isra będzie je wiózł w drugą stronę. Hmm, jeśli chodzi o unstacki, wydaje mi się, że tak będzie sensowniej zrobić. Eee, I tak, to też jest walka bez większych strat, jak najbardziej.
W ten sposób, tak jak najbardziej. Możemy strzelić tu. Niestety jest po naszych zjawach. Jeśli chodzi o zaklęcie, no jak najbardziej musimy odnowić sobie manę. To jest taki delikatny mus już. Tutaj wait, wait. Tu możemy zdjąć kontrę, żeby na pewno kościej nie stracić. Jeśli chodzi o tego wilczego rycerza, to możemy spróbować go zablokować w ten sposób. I bardzo fajnie, bez większych strat. Te pięć zjaw to naprawdę nie są duże straty. Wydaje mi się, że trzynaście szkieletów jest jak najbardziej tego warte. <clears throat> Możemy kontynuować tutaj jazdę w dalszym ciągu. Za takie walki też już dostajemy szkielety. Um, bardzo fajnie, tutaj kolejna walka z gnolami. Jest ich dosyć sporo, ale to nie szkodzi. Mamy już sześć liszów. Um, więc jak najbardziej się tych walk nie obawiamy. Nasza balista też całkiem fajne obrażenia łupie. Um, więc z tego też jestem jak najbardziej zadowolony. Um, jeśli chodzi o to, ile faktycznie co turę możemy tych obrażeń zadać. I nasze licze na prostej strzale też naprawdę potężnie młócą. I tak, już mamy czterdzieści trzy dodatkowe szkielety z takich prostych walk, które są kompletnie bez strat. <clears throat> I właśnie to jest potęga nekromancji. To jest coś, co każdemu się zawsze, zawsze podobało. Kto każdy to uwielbiał. Um, z prostej przyczyny, bo jest to łatwe do grania, po prostu. To nie ma tutaj co dużo gadać. Jakby to jest po prostu przyjemne. Um, jeśli chodzi o stronę właśnie gameplayową, jeden kościej to nie szkodzi. Logistyka, jak najbardziej zyskujemy siedem szkieletów w zamian. Jak najbardziej dobra wymiana. Um, I możemy tutaj dalej jechać, dalej kontynuować jazdę w poszukiwaniu następnego zamku. I tak jak mówiłem, nasz Isra będzie powoli jakby dopinał tego chaina, który wraca do, do zamku. Teraz pozwolimy sobie na rozbudowę ratusza. W następnym, jeszcze w tym tygodniu postarałbym się zbudować um, zbudować um, ratusz, ale to, co chciałem powiedzieć, to salę ciemności. Z uwagi na to, że chciałbym jak najszybciej, o jest i Morton też z powrotem, chciałbym jak najszybciej um, uzyskać czarnych rycerzy też do mojej armii. <clears throat> I jeśli chodzi o nasze jednostki tutaj, to jak najbardziej tak, Isra może zabrać tych szkieletów nieulepszonych. Um, bardzo się cieszę z tych zaklęć, które dostajemy, bo nasz Moandor zaklęć oczywiście z gildii e, magów nie zna. <clears throat> I tak, Giselle może pojechać tędy, Isra może przekazać te szkielety. Teraz Giselle może jechać dalej do Pyre, w zasadzie tak, Xi może tutaj po prostu odkrywać, nie jest potrzebna do tego chaina.
Pyre po prostu podjedzie do Giselle i odda armię z powrotem do Miriam. Bardzo ładnie Miriam wróci do zamku. I tak, jeśli chodzi o tą turę, to wydaje mi się, że jest czwarty dzień. I z uwagi na to, że mamy czwarty dzień, wypadałoby na pewno pokusić się troszeczkę o ulepszenia. I tak, potrzeba do tego sześciu tysięcy, żeby zbudować czarnych rycerzy. I tak, potrzebuję razem jedną, dwie, trzy tury. Czyli powinno starczyć bez problemu, jak w tej turze zbuduję. Bo tak, jest cytadela, jeżeli w następnej turze nie zbudujemy zamku, to też się nic nie dzieje. Natomiast tak jak mówię, chciałbym bardzo tych czarnych rycerzy. I właśnie z uwagi na to um, przyspieszam troszeczkę proces. Um, natomiast tak, jeśli chodzi o Miriam i o Pyrę, wydaje mi się, że tych, tak, tych szkieletów nie będziemy mogli ulepszyć bez wymienienia zasobów, więc tyle wystarczy. Nie, pięćset dziewięćdziesiąt to jest, przepraszam. Okej. Jeszcze nie starczy, bo to po pięćdziesiąt wymienia. Teraz już starczy. Jak najbardziej. I teraz z powrotem chaining się kontynuuje. Miriam i tak może zostać na razie w zamku. Pyre może jechać tak już w stronę Giselle. <clears throat> Ona po prostu, ona wydaje mi się, że po prostu zejdzie wtedy z drogi, żeby, żeby po prostu łatwiej było tą armię dochainować. I tak, jeśli chodzi o Moandora, czy ja chciałbym odkrywać tutaj to bagno? Hmm. Wydaje mi się, że tak, bo tam, tam może być dużo krypt. Na pewno chciałbym się pokusić o tych cyklopów, którzy są tutaj w dużej ilości. Mamy też dodatkowy przychód już stąd, mamy te pięćset dodatkowego golda, więc bardzo fajnie. No tak, fioletowy już się stąd cofa oczywiście. Um, I tak, Moandor. Na pewno Isra musi zjechać z drogi, żeby Moandor mógł sobie na spokojnie przejechać po drodze. Um, tak, Moandor po prostu poczeka w tym miejscu. Jak najbardziej. Um, więc tak, jeśli chodzi o dodatkową armię, na razie armii dodatkowej nie ma. Tutaj troszeczkę niefortunnie, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o środki, bo chciałem zdecydowanie bardziej dostać pieniądze niż, um, niż cokolwiek innego, co tutaj dostaliśmy z um, owej, z owej, owej um, skrzyni. <clears throat> Zgubiłem słowo, przepraszam najmocniej.
E, jeśli chodzi o Pyrę, to oczywiście Pyrę może tutaj tak być pomocniczym chainem, który będziemy robić w następnej turze, żeby Taxi mogło tutaj wyciągnąć troszeczkę tego, mm, tych zasobów. Natomiast tak, Moandor kontynuuje swoją podróż. Możemy zaatakować jak najbardziej te rusałki i to jest właśnie, to jest właśnie klucz do tego, mm, żeby dostawać kościei zamiast szkieletów. Po prostu trzeba mieć stack kościeja na każdym stacku, czyli nie stracić zwyczajnych, e, zwyczajnych kościei i tyle. Mm, jeśli chodzi o tą turkę, wydaje mi się, że możemy też te zjawy dobudować. Mm, natomiast chociaż zjawy nie wydaje mi się, że są jakkolwiek konieczne, możemy zbudować kuźnię, żeby mieć też możliwość zbudowania ratusza, czyli w następnej turze potrzeba nam zbudować zamek lub salę ciemności i w następnej po prostu musimy dobudować mm, dobudować co? Bo już nie wiem, co chciałem powiedzieć. W następnej turze, czyli w tej turze musimy zbudować zamek, w następnej musimy zbudować salę ciemności i to wystarczy. Jak najbardziej tutaj Isra. Mm, Okej, i Giselle, tak. Giselle na razie zabiera armię od Moandora ze wszystkimi dobrami inwentarza. Może odwieźć armię z powrotem do Pyre i może się ustawić tutaj, żeby móc z powrotem armię dochainować, jeśli chodzi o Pyrę. To oczywiście oddaje ona artefakty do Xi. Xi może wziąć na pewno za kamienną skórę przyspieszenie. Jeśli chodzi o Kersa, to wydaje mi się, że nie ma to większego znaczenia. Tutaj te hobgobliny powinny uciec. Tu są czarne smoki. Troszeczkę niefortunnie. Mm, natomiast szesnaście kościei, magię ziemi oczywiście, tak jak wszyscy nekromanci najbardziej lubią. Mm, bardzo fajnie. Mm, jeśli chodzi o tą armię, to Xi może jechać w tą stronę. Pyre zabierze od niej na razie jednostki i artefakty. Xi może już poczekać po prostu tutaj na następną turę. <clears throat> Jeśli chodzi o Pyrę, Pyrę może oddać tego nieulepszonego szkieleta Isrze, który będzie jechał w dalszym ciągu w dalszym ciągu na, jako chain. Po prostu. I Pyrę może oddać jednostki Giselle, Giselle Moandorowi jak najbardziej. Um, I Pyrę możemy też już ustawić troszeczkę bardziej w tym kierunku, żeby mogła dowieść armię do Xi. Jeśli chodzi o budowę, to jak najbardziej możemy zbudować salę ciemności. Jestem bardzo zadowolony. Jeżeli się wszystko uda, to wydaje mi się, że też będziemy mogli zbudować um, Radę Miasta w naszym drugim zamku. Tak, jak najbardziej chcemy odwiedzić tą kryptę, tylko troszeczkę inaczej ustawić naszą armię. Bez strat, jak najbardziej siedem kolejnych kościei, bardzo się z tego cieszę. Um, I tak, tutaj mamy orki po drodze. Um, wydaje mi się, że jesteśmy w stanie zrobić tą walkę zdecydowanie lepiej, przyspieszając wampiry i po prostu lecąc w następnej turze wampirami.
Bardzo się cieszę, że orki fokusują e, naszego dużego staka kościeja, nie natomiast te jedynki pozostałe. Ojojoj, nie tym miałem zdefować. Niefortunnie. I tylko sześć kościei, bardzo fajnie. Wisdoma wydaje mi się, że nie potrzebujemy brać. Um, Mandor może tutaj w dalszym ciągu przejść do przodu. Um, tak, Miriam jest tutaj jako chain. Tak, możemy pozwolić sobie na Town Halla, bardzo się z tego cieszę. Mamy dwa tysiące, czyli potrzebujemy jeszcze tylko tysiąc siedemset, żeby w następnej turze mieć zamek i mieć naprawdę bardzo fajny przyrost armii w następnym tygodniu. Mm, I tak, jeśli chodzi o Mandora, zobaczymy, czy przy drodze będą jakieś obiekty. Tak, to, to e, dokładnie jest biom brązowego. Ten jeden kości jak najbardziej straty jest ok. Więc z uwagi na to, że wiemy, że jest to biom brązowego, to postaramy się zająć zamek, zamek przed wykupem bardzo fajnie. Jeśli chodzi o tego naszego chaina tutaj, to tak, wydaje mi się, że Isra może jak najbardziej podjechać tu. Bardzo fajnie, Miriam może od niego zabrać te e, szkielety, które pozwolimy sobie ulepszyć w następnej turze. Miriam oczywiście dowiezie jednostki do Isry, Isra dowiezie na przykład do Pyre, Pyre do Xi. Potem tutaj dalej tego chaina będziemy rozwiązywać, jeśli chodzi o jednostki, jeśli chodzi o ten zamek, wydaje mi się, że nie musimy tutaj nic budować. Natomiast możemy zbudować marketplace'a. Ok, to przyznam. To targowisko na pewno zwiększy nam trade'a i zdecydowanie te, um, ta odrobina kasy, którą wydamy na to, żeby zbudować targowisko tam, na pewno się opłaci. I właśnie też dlatego, że musimy jeszcze coś wymienić na drewno i dzięki temu wymieniamy za trzy, nie za dziesięć. Um, I tak, jak najbardziej mamy zamek, jestem bardzo szczęśliwy, w drugim tygodniu mamy zamek, mamy czarnych rycerzy, więc będziemy mieli ich razem aż sześć. Potem po ulepszeniu do upiornych będzie ich naprawdę sporo. Tutaj są um, nasze ziomki przygotowane na następny tydzień. Jeśli chodzi o chaina, e, jest naprawdę superowo. Um, no i co? Wydaje mi się, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy ta forma um, po prostu jednego tygodnia w dalszym ciągu wam odpowiada, czy może trochę dłużej, po prostu do takich momentów kulminacyjnych nagrywać. Um, bardzo by było mi miło. Oczywiście, jeżeli wam się spodobał materiał, możecie zostawić łapkę w górę i subika, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami, które będą wychodzić na kanał. No i co? Ja się żegnam, także ja byłem ja, wy byliście wy, a to były Heroes trzy of Might and Magic z dodatkiem Horn of the Abyss. Trzymajcie się ciepło. Cześć!